Witam wszystkich. Dzisiaj 10 maja i przyszedł czas miodobrania. Jest to w sumie termin dosyć podobny jak co roku, może troszeczkę wcześniej. Zazwyczaj to był jakiś 14, 16 maja te pierwsze miodobranie. Nawet pewnie wcześniej nieraz był odbierany z tych najsilniejszych rodzin ten półkorpus. Jak widzicie, wszędzie już są przegonki założone. Na razie odbieram tylko górny półkorpus. Ten w pełni zasklepiony. On generalnie był zasklepiony już tydzień temu. Jednak w niektórych, jak robiłem przeglądy tydzień temu, no to w niektórych jeszcze tam jakaś końcówka czerwiu trutowego była, co dosyć sporo utrudnia odbiór miodu przy użyciu przegonki, więc to zresztą też nie było czasu tydzień temu na miodobranie, to poczekało sobie. Ładnie zasklepiły ten miód i w ten weekend będę to zabierał. Objechałem dzisiaj dwie pasieki i w tych dwóch, no praktycznie no każda rodzina, wyjątki tylko są, które akurat były w innej konfiguracji i dostały cały korpus, i jakby dostały cały korpus, to wtedy nie ma możliwości odebrania, no bo no ramka pełna jest dosyć, jest trudniejsza, jeśli chodzi o odbiór miodu, bo szczególnie jak zakładamy przegonki późno, jak jeszcze trwa pożytek, bo zawsze się znajdzie po całym dniu jakiś nakrop przyniosą i wtedy mamy no, jakby problem. Jeśli już jest bez pożytku, no to wtedy taki pełen korpus jest dużo łatwiej odebrać. Jednak pożytek cały czas trwa. Zaczyna się kolejny, akacja. No generalnie pogoda nie sprzyja temu, bo przymrozki nadają. Były przymrozki teraz w tym tygodniu. Znaczy może nie takie, że jakby ten termometr pokazał mróz, ale samochody były białe. Tutaj właśnie w okolicach Płocka, Wyszogrodu. Tata mówił, że samochody były no białe, pokryte lodem. Temperatury, termometry nie pokazały ujemnej temperatury, jednak no, ten przymrozek był. Pewnie nie przy ziemi, tylko troszeczkę wyżej, ale no zobaczymy. Akacja wygląda tak, no tu akurat jeszcze wygląda dosyć dobrze, bo jeszcze się nie otwiera tak do końca, jest na razie biała, więc jej brakuje jeszcze pewnie tydzień do kwitnienia, ale jak to widać, o, tam dalej już jest bardziej otwarta, a jak się jedzie wzdłuż trasy, no to akacje są, o tam też daleko, nie wiem, czy będzie to widać, też jest już biała, może nie tak, ale jak się jedzie tutaj, no to niektóre te przy drodze to już są, to kwitną, są w pełnym rozkwicie, więc pszczoły mają z czego nosić. Wczoraj też już zaczęło przybywać na wadze, no temperatura nie rozpieszcza, bo jest tam generalnie około 19-18 stopni. Dzisiaj też właśnie chyba tak miało być 18, ale nadają na jutro chyba 15 tylko, więc no, więc słabo.
No chcę przed akacją wybrać jeszcze cały korpus. Ten cały korpus też jest jeszcze miodu. No ale zobaczymy, jak to się uda. Czy ten cały korpus uda się odebrać? Znaczy nie no, udać to się musi udać przed kwitnieniem akacji. Najwyżej doniosą tam akacji i pójdzie taki mieszany, a czysta akacja będzie w tych niższych kondygnacjach. Co więcej, jeśli chodzi o termin tego odbioru miodu, no to wydaje mi się, że jest normalny, jeśli chodzi o ten wczesnowiosenny. Pożytki się no niestety pokryją, bo rzepak jeszcze w tej innej lokalizacji jeszcze jest żółty, a akacja wygląda podobnie jak tutaj, czyli mamy jakiś tydzień czasu nałożenia na siebie. Nie będzie przerwy pożytkowej, co czasem może być problemem, ale generalnie ten tydzień czasu przerwy nie jest taki zły. Najlepiej jakby ta przerwa pożytkowa była związana z opadami deszczu. Jednak no deszczów nie nadają wcale, co niedobrze wróży na lipę i na facelię, bo one potrzebują teraz dużo deszczu. No ale na razie prognozy są jakie są. Przez cały tydzień ma nie padać, przynajmniej tutaj w centralnej Polsce. Może południe Polski nie będzie narzekało tak jak co roku na opady, bo tam zawsze podpaduje. No ale centrum jest już sucho. Dobra, kończę jutro. Trzeba będzie zrobić w niektórych rodzinkach przeglądy, te, które były tydzień temu w nastroju. Odebrać ten miód i no i zobaczymy. Bardzo ładnie. Generalnie te nadstawki są poszyte no, w 90, ramki niektóre w 100%, więc generalnie całe korpusy poszyte, te półkorpusy, więc fajne miodobranie, dużo odsklepiania będzie. Nagram coś jak odbiorę z pracowni jeszcze. To na razie, cześć. Witam wszystkich, część druga filmu. Jesteśmy teraz, czyli miodobranie sezon 2024, pierwsze miodobranie, miód wiosenny, no pewnie z przewagą rzepaku. Jestem teraz w pracowni. Pokażę Wam jak wygląda to u nas. Filmy generalnie z pracowni, pracownia się nie zmieniła prawie wcale od ostatnich filmów, które były tam rok pewnie czy 2 lata temu. Pokażę Wam jak, ale wcześniejsze filmy nie były z korpusami, z miodem. Jak wygląda po kolei te czynności, jak robimy. Przełączam i pierwszy, w sumie ostatni, może tak od środka w sumie zacznę, akurat jestem w tym miejscu. Wirówka apikozu na 36 ramek połówkowych. Trzeci sezon u nas sprawdza się bardzo dobrze. No i dobra, przechodzimy dalej. Może nie jest to duża pracownia, składa się z 3 pomieszczeń. Jednak wystarcza na tą naszą pasiekę. Tutaj generalnie odsklepia może jedna osoba, no i w większości przypadków to jestem ja lub żona w sumie na zmianę. Na wózeczku przyjeżdżają korpusy. Tak wygląda, tu już zacząłem odsklepiać, żeby było widać. Nowe Nowy widelec. No, dosyć drogi, <laughs> jak na widelec, bo 74 zł za niego dałem. Mam nadzieję, że się sprawdzi, będzie tak służył, tak jak mówili. Jest bardzo porządny. Nie pamiętam już z jakiej firmy. Na targach w Łowiczu wiosna w pasiece teraz kupiony. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Miód wiosenny, bardzo ładnie. Pszczoły się spisały. Prawdopodobnie jest tu sporo rzepaku, no ale zobaczymy, jak to będzie. Generalnie dzisiaj byłem na dwóch pasiekach. Zebrałem tylko połówki, te górne. Wygląda to bardzo fajnie. O, ta była skrajna ramka, więc nie jest to zasklepione. Tutaj podobna sytuacja. To jest bardzo ładnie. Ramki nie są poszerzone, bo teraz jeszcze miałem te połówki były najpierw zakładane jako jakby taki rezerwuar dla matki do czerwienia na wiosnę. Jeśli byłaby dość silna rodzina, to by tutaj zaczerwiła. Dlatego były po 10 ramek, więc ramki nie są pogrubione. Tak, teraz akurat są po 9, bo jak zakładałem przegonki, to jedną ramkę wycofałem, żeby było większy przewiew i żeby te pszczoły łatwiej się później wyciągały ramki. No niektóre są tam troszeczkę poszerzone, ale to jest nic. Teraz będzie już 9 ramek i kolejne nadstawki, jak teraz zakładałem, to właśnie już jest 9 ramek, żeby to było wygodniej. Drugie pomieszczenie, właśnie tu są odstojniki i korpusy. Tyle odebrałem, prawie z każdego ula po połówce. No dużo miodu jest jeszcze na korpusach. Tutaj również wygląda to podobnie. No. To akurat dwunastka, to może tak nie będą poszyte. No nie, no też jest ładnie. Ta jest trochę mniej, no ale generalnie są pełne rameczki, połówki ciężkie. I tak w sumie pół korpus to się dosyć dobrze niesie, bo nawet jak jest taki bardzo pełen, to jest i tak w miarę lekki, taki przyjemny do noszenia. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy odstojniki. Mam dwa 200-litrowe z sitem. Stara miodarka. No ona służy jako odstojnik, teraz tylko było zamontowane, jak mieliśmy w zeszłym roku pokaz pasieki, to zamontowałem, a tak to było to wszystko wymontowane i służy jako taki zapasowy odstojnik zawsze. Tak tu chyba jak mierzyłem, 100 litrów się mieści. Potrzebna jest taka pojemność. No i kolejny 200-litrowy odstojnik. No i tyle w sumie, jeśli chodzi o tą pracownię. Takie wózeczki mam dwa, wjeżdżają tutaj korpusy, puste wyjeżdżają. Miejsca może tutaj aż tak dużo nie ma. Miodareczka, następnie wiadra. Przez podwójne sito jest filtracja miodu. Miodarka, korpusy. Już teraz jest za późno, to Wam nie pokażę, jak się odwirowuje, bo już jest 23 prawie. Zdążyłem dzisiaj tylko pownosić korpusy i rozłożyć tutaj ten sprzęt. Sprzęt był wcześniej umyty, po sezonie oczywiście, jak i teraz na wiosnę. I co? No i jutro wirowanko i trzeba wracać szybko z tymi połówkami na ule, bo zaczyna się akacja. Trzeba zrobić te duże miodobranie, czyli zabrać pełne korpusy, bo tam jest tego miodu rzepakowego już dużo.
Przybytki na wadze generalnie już się uspokoiły. No pogoda jest teraz słaba, jest tam kilkanaście, jest do 20 stopni i jakby, no jest ta możliwość teraz, żeby przez te 2-3 dni wybrać ten miód rzepakowy. Przybytki są takie słabe, powiedzmy kilogram do dwóch maksymalnie, więc one mogą sobie, niedużo doniosą, więc można to spokojnie wybierać teraz. Dobra, nagram jutro jeszcze coś z wirowania, żeby pokazać, jak to wygląda i na razie, hej. Miodobrania, czas start. Pierwsza miodarka, sezon 2024. Zaczynamy. I mamy to. Pierwszy miodek 2024. Ale zapach. No, gęsty jest. Jak widzieliście, wirówka zaczęła skakać. Jak puściłem automatyczny program. Mimo tego, że to tylko połówki są. Ale nierówno z ramek wylatuje. Więc sobie leci powolutku na trójeczce. I jak się wolno filtruje. Jak ja nie lubię tych wiosennych miodów wirować, bo to jest bardzo długa filtracja. I się ciężko wiruje, bo jest gęsty miód. Zazwyczaj on będzie miał zawartość wody no, te 16% tak średnio, bo nawet około 15 niektóre mają. Nie mierzyłem jeszcze w tym roku, ale no, sądząc po tym stożku i tym, jak odsklepiałem ramki, no to zazwyczaj to będzie właśnie średnio około 16%. Ja zazwyczaj biorę bardzo dojrzały miód, tylko żeby nie mieć problemów z jakąś tam fermentacją, nigdy nie było i tak chcę to utrzymać, więc zasklepione rameczki albo jak jest już bez pożytku kilka dni na wadze. Waga bardzo pomaga w tym, żeby mieć miód zasklepiony, może nie zasklepiony, ale żeby mieć miód na pewno dojrzały, bez świeżego nakropu.